O, ja się przytulę do ciebie, bo się boję. No.
Pomóżcie!
Widzicie? Pokaż te swoje oczy cudowne. No, taki smutny jest. Ach. No to mi się okazało, że kondensator, ale ja mam platynki, a to tobie mógł pójść y, moduł. I dlatego chujo... Chuja pra... Nie!
Jest, kurwa, jest! pięćdziesiąt pięć.
Siema, zapraszam was na odcinek. Mm, w sumie teraz ja się dłubię tutaj z kierunkiem. <laughs> I się ostrość złapie. O. Em, ogólnie były dwa kable, nie? Jeden do tego, drugi chyba do masy, z tego co ja tu widzę. I ten od masy się nie chciał, no nie miałem na tego pociągnąć, bo to jest zaklejone, nie? I muszę teraz rozdłubywać śrubokrętem, żeby kable przełożyć. To wyciągnę. No i będę musiał to jakoś poprzyczepiać, ale myślę, że dam radę. Ogólnie bardzo dobrze lutuję. <laughs> O Jezus. I tutaj muszę przylutować masę do tego gówna, co wystaje. Od tej strony lepiej to widać, ale nie wiem czy... O, widać w sumie. I się urwało, nie? I masa po prostu i przez to nie działało. A wydaje mi się i mam podejrzenia, że jak kolega schodził z motoru, walnął w kierunek, bo przez przypadek i mogło wtedy delikatnie mm, się urwać, bo y, tu było klejone, więc musiałem to luto, przelutowywać jakoś w środku. Nie wiem, dłubałem, ale w końcu kabelki przeszły. Tu raz zaraz sobie połączę, ale pierwszy muszę tutaj to zrobić, nie? No ale to już na spokojnie jakoś zrobię. Więc co, lecę dalej próbować to robić. D B Killer na razie założyłem, lecz... Lecz chyba i tak zostanę sobie przy bez D B Killera. Tylko kurwa, musiałem na stacji diagnostyczną zobaczyć, czy przekracza mi normę bez D B Killera. <laughs> Wtedy to myślę, że z bez miał wyjebana, tak? Powiem wam, że nie jestem pewny. Dobra, jak zrobię to masę i plusik, to wam pokażę, jak elegancko zrobiłem. Okej, przylutowałem. Ja mówię, że bardzo dobrze lutuje ktoś. No ale od tej strony w sumie jeszcze nie wygląda najgorzej, tylko niech ostrość złapie. Od tej strony jeszcze nie najgorzej to wygląda. Ale tam nikt tego widział nie będzie. E, teraz ten kabelek szary z tym od żarówki trzeba tak o przylutować. Będzie luksus. Już to się kurwa popatrzyłem e, na tym, migałem, nie? Przyłożyłem kabelki, działa. Jeszcze tylko zaizoluję, nie jest idealnie, ale jest dobrze, Boże, nikt z tego strony nie będzie, jest lepiej niż z fabryki prawie. Dobra, izoluję tasiemką, montuję, tam izoluję i ten. No i kurwa tym, tym lutuję i będzie luksus, kurwa. <laughs> Trzeba pracować, żeby mieć dla Rometa do, na benzynkę, kurde. Tam Romet stoi.
No i co, pracujemy. No i trzeba, kurde, zarobić na benzynkę do Rometa, bo kurde, coraz ciężej jest, kurwa, z pieniążkami. No ale co no. Damy radę. Kierunek zrobiłem, działa, tak jak widzieliście wcześniej. Jest luksus. Ale jest gorąco.
Odkręcanie świecy dwa T.
Spierdalaj.
Zwykły wyjazd po benzynę się skończył dramatem. O, Kubuśka, Romecik. Mm, takie życie, nie?
Życie rapera.
Damianek.
Pa, jakie masz, kurwa, krokodyla.
O ty mendo.
Szanownie.
Jedziemy po benzynkę dla Damiana. Kubuś, przywitaj się.
Nie ma!
No. Co jest, synek? Coś się zjebało. Kymco, kurwa, Z X X X.
Możecie napisać w komentarzu, co może mu jest, o, możesz opowiedzieć.
No.
Ty weź tak bokiem nagrywaj, bo później będzie mi chujowo.
A. No co? Zajebiście jeździł i palił. Teraz źle pali. Po drodze często przerywa, no i czasem gaśnie, no. Tak jak jechał pięćdziesiąt, to jedzie dwadzieścia, więc jak ktoś wie, to niech napisze, bo jest lipa z tym skuterkiem. Tak fajnie szedł. Dobrze, mój Simpson chociaż ten nie jedzie tak wolno.
Tak, zawsze w ogóle.
Mój nie jedzie w ogóle. <laughs> Spokojnie jeszcze trochę i będzie jeździł.
Ty, ale pana skutera. Cały gaz, no.
Ty, ale on cały czas zwalnia.
No.
O Jezu, Romecik na Akrapowiczu leci.
Może przyjemie, może zawrócił, kurwa.
No to już się odpychać musi.
I ja go holować nie będę jak coś.
Ty no, majster. Taka sytuacja.
To zawracamy! Człowieku, ja nie mam cię zaholować nawet jak.
O kurde.
Dobra, zawracaj!
O nie, o co mu chodzi?
Synek, no.
Pomóżcie!
Widzicie? Pokaż te swoje oczy cudowne. No, taki smutny jest. Klakson działa, a silnik nie, nie wytrzymał tego katowania na górkach. Ach. Ach, ach te Chińczyki, no. A mówią, że Kymco dobra marka. Gówno, prawda.
Ty, no ale czemu on tak kurwa robi?
U Damiana nie wytrzymało, nie?
Przyświeczy?
Fajnie, fajnie, nie?
Chuj wie, czy przez świecę, czy nie. Jakbyś... A przed zmianą świecy było normalnie, czy nie?
Coś tam się jebało. Ale nie aż tak.
No, ale nie przerywał ci, nie?
Nie, przylewał, ale nie aż tak.
Ty, ale trzyma niskie obroty.
No. Ale, bo u mnie w Simpsonie, jak mi za, jak przerywał wtedy, co jeździliśmy, nie? No to mi się okazało, że kondensator, ale ja mam platynki, a to tobie mógł pójść y, moduł. I dlatego chujo... Chuja pra... Nie, bo jak iskrę sprawdzaliśmy, to przecież ona taka jebutna była, nie?
No.
Luźnij sobie.
No bo już mnie ręka boli.
No iskra taka fajna, a tu co nagle? Czekaj, ja zejdę, bo ten...
A.
Ty no, widać coś tam w środku? Nie widać, tylko koło. Taka sytuacja, no.
A weź kurwa nie. A co, jak dajesz cały gaz, to cały czas ci przerywa? Czy jakoś tak? A... Bo ty jechałeś na całej piździe, to może weź jedź na pół gazu, czy nie?
A to wtedy piętnaście pojedzie.
O kurwa, jeszcze gorzej.
To tak kurwa jedzie dwadzieścia?
No właśnie trzydzieści raz jedzie, a to raz dwadzieścia pięć.
Ej, a pamiętasz tego gościa, co chciałeś kupić skuter?
No.
To on też mówił, że raz jedzie dwadzieścia, raz trzydzieści.
No.
A on napisał, co się stało? Kurde, to lipa.
Albo daj na tą grupkę kurwa cztery T dwa T i się może kurwa ktoś to napisze, nie?
Ty, to majster, ja wrzucę, dobra? Posta, będzie git.
Dwa tury pod prawie.
O, tablicę będziesz musiał zamazać.
Nie.
Przerejestrowany, to nie ma co pokazywać.
A może bez świateł kurwa jedź, może będzie większy mokro.
A to jechałem.
Ej, ale majster! A masz światło tylne? Nie. Ty, bo ci uciekło tak pod tablicę, taką miałeś szybkę, a nie masz. Ale to musiałbyś kupić stary rocznik.
Tak?
Czemu mnie nagrywa?
Albo na YouTube miał być.
Nie. Na YouTube to fast.
Co Damian robisz?
Świecę wkręcam. I tego chujka będę wkręcał.
Pokaż go.
Ty, no tak ci powiem, synek. Ciężko będzie.
Ja wiem, bo aż
Cześć.
O, normalna świeca.
śruby do świecy się należą.
Denso, a nie... Weź ten bolt se trochę.
Ja mam od M G.
A to.
A ty szmato wredno.
E, we, weź mu to wyprostuj tego siurka.
Przestań mnie to. Co? Mocno?
Ci wypierdolę.
Ty, ale ja, ja też mam taką samą Denso.
<laughs> Ale on, tak, on taki, on taki krzywy cały czas.
Ale weź mu tego. Ale...
On właśnie on taki krzywy jak był, to działał.
E, chcesz dotknąć?
Nie.
Śmieciu wredny.
Widzisz?
pięćset. Patrz, masz tysiąc pięćset.
A jaki stan? To
Do ustalenia.
No, uszkodzony, tak myślałem.
O, już wyszła już.
Głowicę trzeba wymienić.
Pokaż na światło.
Ja pierdolę, zrobisz ty to kiedyś.
Ty, ale jest normalna.
A gdzie ta ś... O. Da, to sobie dotknij tylko.
Ale ona ma jakiś taki gwint krótki.
O, patrz, jakie porównanie. <laughs> A to jest w ogóle co to za, za no name? A nie huz...
To była szóst... szóstka.
Husqvarna.
Patrz go.
Bogacza, ja mam od N G K.
To jest Denso.
No ja też mam taką w Romecie. I jest git. Taka świeca była.
O, ja mam od N G K. Nie mam od N G K.
Ty, a nie.
Od N G K mi gościu sprzedał za małą do piły. Patrz, tysiąc osiemset Zip Pro.
O.
Odpala, jeździ, hamuje, skręca do kompletu drugi silnik, głowica, cylinder w dobrym stanie, ale nie wiadomo czemu przestał odpalać i został wymieniony na inny silnik.
A skąd on na to pieniążki weźmie?
W motorku wymieniany olej.
U mnie co trzy tysiące już się wymienia.
Hmm. Opłaty ważne do zrobienia ślimak i lagi, które daje nowe, bo mi się nie chciało wymieniać.
Coś takiego. A ty czemu tą świecę zdjąłeś? Bo co?
Ja?
No, czy to nie jest ta, co miałeś?
Ty no gościu! Gościu ci daje dwa silniki.
Ta nie przerywało na niej.
E, synek,
A.
To ją...
on ci daje tutaj, nie? Masz nowe lagi, daje ci dwa silniki.
Kubuś będzie to jeździć czy nie?
Co by... To?
No.
Gdzie, gościu?
A to będzie jeździć czy nie?
Będzie, będzie.
No dobra. Zobaczymy.
Ja ustawiam, że przez tą... Ust... Ustawiam. Obstawiam, że przez tą świecę chuj dużo da.
A co ty się rzucasz?
O, się nagrzał.
Jesteś jakiś zdałniony.
Może na rozrusznik to zapali.
Daj to, mordo.
No.
No, pal.
Na to mnie odpali.
Ty no, ale ile benzyny? Pa, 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 leci. Już prawie wkręciłem ten. O Jezu. Ej, w ogóle ci się czasami kopka ślizga, może ci pasek mocno wyciągnął.
A może nie?
No, dziad.
Musisz się przejechać na tej.
Jakie wysokie, wysokie obroty. Ej, ale masz full zbiornik. No, bo pompowałem.
Jedź i powiedz jak było. Ty
Ło. Ej, on jedzie sam, ma za wysokie obroty. Bo ty mu naciągałeś linkę wtedy. A jak jedzie.
Pak idzie. Działa.
Będzie jeździł?
Przecież. <laughs> To wyjebał.
To co? Jedziemy do Babi Mostu? Normalnie.
To jest maszyna, o, polecam. Akrapa. O, eleganckiej przedłużki.
Nie polecam tej kopki, jest paskudna i gówniana.
Nie, to...
Jak ktoś ma, to niech wykręci i wyrzuci.
Nie no. Jest ładny.
Tylko na rozrusznik. Po co się męczyć?
O.
No ale skuterek odpalił i chyba jedzie szybciej. To jedziemy teraz.
Zaraz mama do mnie będzie dzwonić.
Powiedz, że...
Do domu!
Powiedz, że jesteś pod dobrą opieką.
No, na pewno. Gdyby ona cię...
Pozdrawiam.
<laughs> Gdyby ona cię chociaż znała. Chyba inaczej by myślała o tych wyjazdach z tobą.
Mogę się... Nie no, możemy się poznać.
Ty no, a po jak leci, słychać. Co on go katuje? <laughs> A później się dziwi, że skuter nie jeździ. A może tak być, że pasek się wyciągnął mocno. Jeździ!
Jest! Kurwa, jest! pięćdziesiąt pięć!
I widzisz, świecę wystarczyło zmienić. Jedziemy!
A kurwa, się poparzyłem.
Synek, odpalaj to gówno, jedziemy.
Kurde.
Night ride, bitch. Będzie na Facebooki.
O, to przez tą świecę.
No a co, ja ci tego nie mówiłem?
Ty. Nie pierdol, że kluczy do świecy zgubiłem.
To dawaj się jeszcze przejedziemy. Synek.
Zapytam się.
A tam zapytam się.
To może.
Ojciec, ile ty jeszcze tu będziesz? To ja się jeszcze przyjadę. Masz klucze?
Skąd wiedziałem, że to nagrywa?
Ty jesteś przyjemny.
O kurwa.
Działa.
Działa.
To stawiasz nam piwo. Synek.
Ej!
Pa teraz.
Aż mi coś do oka wpadło.
Pa teraz.
To weź mu zmniejsz obroty pierw.
Poczekaj, bo ja mam taką poparzoną ręce.
Nie odpala.
Obroty mu zmniejsz, linkę dokrę na, dokręć.
Kurwa, a pięćdziesiąt pięć wcisnąłem.
To jest moja sprawa?
Z górki.
Ile? Ile?
pięćdziesiąt pięć.
O kurwa.
Działa.
Chłopie, i teraz mniej, i teraz mniej przylewa.
Tylu majster, dawaj się jeszcze... Mniej, ale przerywa. No to trzeba nową świecę kupić.
No, coś tam.
Albo filtr.
Jedziemy.
Filtr jest dobry, bo profilaktyczny.
Synek, a ja, a ja ci pisałem na Messengerach, żeby kupić stożkowy. To gdzie, co, po co tracić pieniądze? Ło, i tak powinien palić.
To jest ma...
Widzisz, lekko dotknie i ten pali.
To ten chodził jak coś, o właśnie ten tak chodził.
No, no, baba, nawet jest odpalony.
Skuter się prawie naprawił, tylko świecę zmieniliśmy.
Ej, kurwa!
I od razu zapierdziela.
Możesz się jedną ręką mnie trzymać, albo nie wiem.
Ej, ale powoli jedź, nie? Ja nie będę cały czas nagrywał.
Ty, ale nie tak, chłopie!
Synek, no czekaj! O, ja się przytulę do ciebie, bo się boję.
Możesz pod paką bardziej.
O.
O.
Kurwa, nie mam szybki.
Stój.
Już się zjebało!
Znowu!
Chuja lecisz.
Nie.
To tak zapierdzielał.
Weź to się przejedź. Weź to się przejedź.
Nie.
Znowu ten. Znowu nie zapierdzielony.
A ile jedzie?
czterdzieści robi, bo to.
No to dawaj, jedziemy.
Poczekajcie, bo mi pizga.
A bluzę masz?
Mam.
Ej, Kubuś, ja nie nagrywam, bo chłopie. Dobra, y, skuter się naprawił, się zepsuł, nara.